Słuchajcie, dzisiaj, jeżeli wszystko pójdzie ok, no to y, jesteśmy już w Trójmieście. Tak, jesteśmy w Trójmieście, bo słuchajcie, filmy wrzucam z jednodniowym opóźnieniem. Ale za to, że filmy wrzucam z jednodniowym opóźnieniem, to jesteśmy już w Trójmieście i niedługo zobaczycie filmy właśnie z Trójmiasta, ale pomyślałem, że zrobimy fajnego live'a dzisiaj wieczorem, jeżeli internet wytrzyma. Z czego?
Z czego? A, z odpowiedzi na pytania, które zadawaliście pod jednym z ostatnich filmów.
Jednym z ostatnich, no w sumie wrzuciłem go nie wiem kiedy, ale, ale w każdym razie był to pytania, zadawali się pytania Q and A znowu, tak.
Plus z, będziemy pozdrawiać wszystkich najwierniejszych widzów, którzy zawsze komentują, zawsze do nas piszą i tak dalej, do ciebie w sumie.
Tak, także bądźcie na live.
Plus będziemy opowiadać y, o tym, gdzie nas będzie można spotkać przez najbliższe jeszcze prawie dwa tygodnie.
Tak, także jeżeli ktoś będzie chciał się z nami spotkać, no to jak najbardziej dzisiaj się może wieczorem o godzinie dziewiętnastej tego dowiedzieć.
dziewiętnastej.
Także bądźcie na live'ie i zapraszam.
I aby Wi-Fi dał radę.
Tak, znaczy Wi-Fi no tu jest na pewno lepsze niż tam u nas. <laughs> Tak, właśnie.